Z nami jest pan Leszek Stefaniak, menedżer projektów w Forum Odpowiedzialnego Biznesu, które już od 22 lat, prawie ponad 22 lat może nawet, z lekkim haczykiem, inspiruje biznes do odpowiedzialnego podejścia, zrównoważonego rozwoju, początkowo jako do CSR-u, takiego literalnie, natomiast ostatnio do ESG. Czy to rzeczywiście jest tak, że ta inspiracja mocniej przemawia do firm, do biznesu, jeżeli mamy tutaj ESG niż wcześniej CSR, bo wcześniej to traktowano chyba czasami jako taką rzecz, którą zajmują się działy tam marketingu, PR, tam odpowiedzialnie pomożecie komuś, tam zadziałacie. Natomiast tu już mamy z twardymi wskaźnikami, regulacjami i to się robi tak może mniej przyjemnie, ale chyba <laughs> konkretniej.
Tak, zgadzam się, że robi się bardziej konkretnie. Wcześniejszy termin CSR właśnie kojarzył się z marketingiem, teraz ESG, ponieważ wchodzą twarde wskaźniki i dotyczy to już konkretnych obszarów związanych właśnie ze środowiskiem, ze społeczeństwem czy z ładem korporacyjnym. No to tutaj już ta kwestia jest dużo poważniejsza, tym bardziej, że Unia Europejska zaproponowała w tej chwili obecnie trwają konsultacje już twardych tutaj regulacji, które dotkną wszystkie firmy europejskie.
Nie tylko te największe, zawsze można te wcześniej było mówić, ale również te małe, wszystkie spółki giełdowe i wszystkie duże prywatne firmy, także nie będzie się można tłumaczyć, że nasz właściciel jest prywatny i on wie, co robi, tak? Tylko że dokładnie.
Dokładnie tak.
Ale rzeczywiście widzą Państwo, że firmy tak no, bardziej na to reagują, czy jeżeli nawet prowadzicie jakieś działania, to no, macie jakby większy odzew po stronie biznesu teraz?
Zauważyliśmy większe zainteresowanie właśnie kwestiami dotyczącymi zmian w raportowaniu ESG. Tak? Tutaj firmy zgłaszają nam takie zapotrzebowania na takie szkolenia i dużo chętniej uczestniczą w takich szkoleniach. W dniu dzisiejszym chociażby, tak, na tych targach też zorganizowaliśmy szkolenia dotyczące raportowania ESG i był komplet osób, firm zainteresowanych udziałem właśnie w takim szkoleniu.
No tak, powiedzcie nam wreszcie, jak to się robi, tak? No bo <laughs>
Dokładnie, tak, i na pewno będziemy planować kolejne takie spotkania, takie szkolenia dla naszych partnerów, dla firm, z którymi współpracujemy.
No tak, to myślę, że to będzie jedna z najbardziej potrzebnych no, usług czy projektów teraz w najbliższych latach. No właśnie, ale też mówiliśmy o tym, że się zmienia to podejście do odpowiedzialności w biznesie, do zrównoważonego rozwoju, który no, też się po prostu zwyczajnie może opłacać. Czy widać, bo też podczas targów Państwo przedstawiają kolejną edycję raportu Odpowiedzialny Biznes w Polsce, dobre praktyki. I czy widać tę taką większą świadomość, no także jakby też presję w tych praktykach, że firmy się rzeczywiście częściej mają czym pochwalić, że więcej z tych długoletnich projektów, a nie tylko takich doraźnych.
W tym roku obchodzimy 20-lecie raportu dobrych praktyk i oczywiście jakby zainteresowanie tym raportem i tymi praktykami jest bardzo duże. Firmy zgłaszają nam swoje praktyki, potem kontaktują się z nami właśnie pytając, jak to dalej będzie wyglądało, czyli to zainteresowanie jest bardzo żywe. Nawet dzisiaj na stoisku też były firmy, mieliśmy zapytania właśnie o dostępność tego raportu, żeby tylko już go mieć, skorzystać i też czerpać inspirację. Jeżeli chodzi o samą treść i same dobre praktyki, no to tutaj powiem, że ostatnie 2 lata naznaczyły też charakter tych praktyk. Mówię tutaj oczywiście o pandemii, o tych sytuacjach, które wywarły wpływ na firmy, ale głównie na pracowników. I tutaj z takich praktyk, które zaobserwowaliśmy, które bardzo często się powtarzają, to jest kwestia związana z well-beingiem i z work-life balance wśród pracowników, którzy przenieśli swój obszar pracy do domu, tak? I tutaj czasami jest trudno to rozróżnić. Druga kwestia to były kwestie techniczne, czyli pracownik, który do tej pory pracował w biurze, tak, miał dostarczony sprzęt, w tej chwili musiał sobie ten sprzęt sam zorganizować, tak, i pracować no, bez przeszkód, tak, tak jak do tej pory. Tutaj zauważyliśmy, że firmy na przykład wspierają pracowników albo zakupem sprzętu, albo takim wsparciem merytorycznym, czyli pomagają przystosować czy stworzyć takie stoisko pracy w domu.
Ja słyszałam, że właśnie to są też takie, bo ja wiem, że komputer to muszą zapewnić, bo inaczej pracownik nie będzie pracował, prawda? Więc jakby dać, no ale na przykład już taki fotel ergonomiczny to już niekoniecznie. Czy ja słyszałam, że niektóre firmy też to robią, także dbają, żeby nie tylko pracownik pracował, ale również, żeby też komfortowo, tak? No jakby w tych zasadach well-beingu. Ale sądzi pan rzeczywiście, że co teraz może być w najbliższych latach? Ja wiem, że to ciężko tak gdybać, zwłaszcza w tej obszarze niepewności totalnej. Nie wiemy, mamy już takie dwa czarne łabędzie, bo pierwszym była pandemia, teraz wojna w Ukrainie. Nie wiemy, czy tam gdzieś może za rogiem nie czeka kolejny czarny łabędź, ale jak pan przewiduje, znaczy jak to się będzie rozwijało podejście też do CSR-u? Czy rzeczywiście będziemy mieli tak, że ta świadomość będzie na tyle duża, że zauważymy też komfort jako konsumenci i czy jakby firmy będą odczuwały też taką presję konsumentów, bo do tej pory się wydawało, że no, nawet to w badaniach prowadzonych teraz, jakoś omawianych podczas forum, było to, że kwestie regulacyjne, prawda? Regulacje, tego się boimy, ESG, raportowanie, twarde dane. Natomiast no, mamy ogromną siłę jako konsumenci, interesariusze, prawda? Czy to rzeczywiście będzie ta siła bardziej widoczna, już częściowo widoczna teraz w czasie tych działań wojennych, kiedy ludzie czasami bojkotują, próbują bojkotować firmy, które no, na przykład cały czas radośnie działają w Rosji, uważają, że jak przekażą jakiś tam dar na rzecz Ukrainy, to są bardzo w porządku.
<laughs> Oczywiście kwestia podejścia do CSR-u czy do ESG jest w ostatnich miesiącach mocno weryfikowana. Tak? I tutaj jakby na wiele sposobów, czy kwestia B2B, czy kwestia właśnie podejścia konsumentów do tych firm, ale tutaj chciałbym bardzo mocno zaznaczyć, że ta siła nas jako konsumentów jest bardzo duża, ale jest bardzo niedoszacowana. Nie wykorzystujemy tego.
I naprawdę warto poszerzać taką świadomość, że jako konsumenci mamy prawo wyboru i mamy prawo wywierać presję na biznes, aby jakby te informacje, które przekazuje, czyli które publikuje w formie dobrych praktyk, o których mówi na co dzień, żeby to też było realne. Tak, żeby to po prostu wszystko grało i żebyśmy jako konsumenci czuli się też bezpiecznie, wybierając ten czy inny czy produkt, czy też firmy między sobą nawiązując współpracę.
No, miejmy nadzieję, że to w końcu jakoś zadziała, że firmy będą bardziej konkurowały, bo na razie ja słyszałam, że z kolei nawet te raporty niefinansowe to między innymi ta jakość różnie oceniana, bo one do tej pory też nie były takie do końca obowiązkowe, znaczy można było, firma mogła się wytłumaczyć, że nie publikuje jej albo w ograniczonym zakresie. To też wynikało z tego, że po prostu te raporty miały bardzo mały zasięg, prawda, że nawet jako konsumenci nie szukali informacji, nie sprawdzali, no, mówili, że państwo piszecie tutaj to i to, no moment, a sprawdzam. Że za mało chyba sprawdzaliśmy teraz dopiero, czy sądzi pan, że ta wojna w Ukrainie i no i na przykład ta lista naukowców z Yale University, który zrobili taką listę firm, które się zostają albo się tak wycofują tak jedną nogą, a potem jedną jeszcze nogą zostają. Czy to w ogóle wprowadzi taką zmianę? Możemy liczyć na taką, że będzie taką, tą, pokaże siłę konsumentów, czy jeszcze to przed nami?
Wszystko zależy od nas samych. Tak, każdy może sobie zadać pytanie, czy sięgnął po taki raport, żeby dowiedzieć się czegoś więcej przed zakupem jakiegoś dobra, które planował. Wie, że taką ma możliwość, czy to zrobił, to już jest jego decyzja. Jeżeli tego nie zrobił, no to trudno tutaj mówić o poszerzaniu świadomości.
No tak, no niestety czeka nas chyba kryzys ekonomiczny, no może spowolnienie przynajmniej, ale także ludzie mogą, znaczy firmy mogą stwierdzić, że konsumenci będą zwracali większą uwagę na ceny, prawda? Czyli cena będzie wygrywała z tą odpowiedzialnością społeczną.
Może tak być. Jeżeli chodzi o Forum Odpowiedzialnego Biznesu, to wśród naszych programów, którymi jakby staramy się edukować i inspirować, czy biznes, czy też społeczeństwo, tak, no to naszym głównym programem jest program partnerstwa i tam staramy się dobierać takie tematy dla naszych partnerów, aby wskazywać właśnie te elementy, wskazywać też na to, że społeczeństwo ma prawo oczekiwać odpowiedzialnej sprzedaży, odpowiedzialnego produktu i żeby przygotowywać już firmy, nie w kontekście, że firma jak otrzyma sygnał od konsumentów, że coś im się nie podoba, to zacznie to zmieniać, tylko żeby odwrócić kolejność, tak? Czyli proponujemy społeczeństwu taki towar, który uważamy, że jest przygotowany w sposób odpowiedzialny, w sposób zrównoważony. Tak? I w ten sposób też kreujemy pewne trendy wśród swoich klientów.
Ja myślę, że tak, no ponieważ jakby powoli nam rośnie ta grupa świadomych konsumentów, którzy szukają, prawda? No mamy chociażby rozwój tych produktów wegańskich, też mamy mnóstwo startupów, które właśnie stawiają, czyli no, często są młodzi ludzie, te firmy zakładają, które stawiają właśnie na takie no, cele związane ze zrównoważonym rozwojem, czyli chcą robić biznes, ale jednocześnie no, taki społecznie odpowiedzialny i no, zarabiać na tej, żeby przekonać firmy, że to się po prostu zwyczajnie opłaca.
ESG to nie jest już kwestia, czy to się opłaca, czy to się nie opłaca. To już nie jest trend, tak? To już jest, zaraz stanie się naszą rzeczywistością. I tutaj powinniśmy być przygotowani w dwóch kwestiach, tak? Firmy, które jakby walczą o konsumenta, o klienta, ale też walczą o dobre kontrakty, tak? Z innymi firmami, chcą nawiązać współpracę. Przecież jesteśmy w Unii Europejskiej, więc nie ma problemu, żeby znaleźć kontrahenta na terenie całej Unii Europejskiej, tak? Z tym, że jeżeli ten kontrahent zapyta nas o to, jaki mamy ślad węglowy w pierwszym, drugim czy w trzecim stopniu i jeżeli tego nie będziemy wiedzieli, to nie będziemy wiarygodnym kontrahentem dla tego klienta, więc
No, czyli w ogóle nie będziemy kontrahentem po prostu, jak nie będziemy.
w ogóle nie będziemy kontrahentem. I dlatego też inny nasz program, Chapter Zero, mówi o wyzwaniach klimatycznych, tak? Skierowany jest właśnie do rad nadzorczych, do spółek, bo na tym etapie zaczyna się zmiana w firmie i tutaj chcemy to pokazywać, edukować, inspirować i przygotowywać do zmiany, bo zmiana nie będzie krótka i szybka, tak? Ona wymaga czasu, wymaga nakładów i do tego trzeba się dobrze przygotować.
No tak, ale jak się przygotujemy dobrze i zrobimy to, w takim razie będziemy wszyscy jako konsumenci korzystali. No a rozumiem, że biznes też będzie korzystał. Czego wszyscy sobie życzymy. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.